Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Minecrafta. Yy, w tym odcinku yy, o, Enderperła. Yy, w tym odcineczku jesteśmy na survivalu. Tak, yy, to będzie jednorazowy odcinek, chyba że na naszych diamentowicach, fajnych, fajnych diamentowicach nie będzie można grać, bo Green Pringer nie odbiera na Discordzie czy coś, no to będzie odcinek właśnie z tego świata. Wii! Wy nie zapomnijcie zostawić subika oraz łapeczki w górę, a my tutaj sobie gdzieś lecimy. Ziema, ziema. Lecimy. No to jak dzban wcześniej skoczyłem i głód mi zabrało, ale nie przejmujmy się tym. Cyk, tutaj tak przejdźmy. Okej, szukamy jakiejś wioski czy piramidki, bo się nam przydadzą. Tam coś widzę. To taka mała wyspa, jak widać. To zbieramy itemy, bo tu są krowy. To jedzonko zdobędziemy. Okej. Okay. To szybko sobie kopiemy. I ostatni. Bo najpierw robimy chyba siekierkę, nie? Cyk, y, cyk, cyk. Mm, mm, a więc tak. Robimy siekierkę, robimy mieczyk. A. Jezu, chciałem zrobić kilof, ale już niech będzie ten miecz. Tylko sobie skopmy po prostu więcej drewna. Jestem głupi jak but. Cyk, i wynocha mi stąd. Dobra. Zrobimy tak, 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 tak. Nie, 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 Jezus Maria, nie chcę. Nie, no już zostawmy ten miecz, będzie.
Mm, ale no, tutaj co ja wyprawiam, to to chore jest. Oj Jezus Maria. Cyk. W ogóle krowy mają fajne mięsko, te wołowinki dużo wylatuje, nie? Criticale. I zaraz będzie pierwszy level. Oczywiście te mięsko sobie poprzepalam. Choć bierzemy ją, bierzemy. Cyk. Idziemy szybko sobie wykopiemy coś, żeby nam się to przepalało. Cyk. Kobl. Przyda się na piec. Cyk. Ale węgiel też by się przydał. Już mamy siedem. Bum, bum, bum. Dawać węgiel. Dobra, węgla raczej my nie znajdziemy. A więc... Yy, tak. Cyk. Wyjdziemy. Co ja tak wolno biegam? O, świnki. One tutaj mają fajne jedzonko. Nie świnki? I mm, owce mają trochę słabe, ale musimy mieć dużo jedzenia, a poza tym łóżko. I będziemy już mieli łóżko, ok. Cyk. I czekajcie, patrzcie to, patrzcie to i cyk. A, okej. Dobra, mamy jedzonka w kupę dużo. Pum, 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 pum. Ale węgla nie mamy. To sobie szybko przerobię. Ok. Tu może... Ej, tu może. Okej, spoczko.
A wiem... O nie, słyszę zombie. To nie jest najlepsza rzecz. Cyk, yy, najpierw to przepalmy. Yy, a my tutaj kopiemy nasz węgiel. Fajny węgiel, fajny węgiel. Cyk. A w ogóle ile jeszcze mamy? Cztery, to nie kopmy tym kilofem, tylko zróbmy kamienny. Cyk. Jeszcze to. Dobra, już nie będziemy tam wchodzić. Tu mi się przepaliło prawie wszystko. Creeper. Czy ja bym chciał zginąć? <clears throat> Nie musiałem, ale kobel się przyda. Bardzo, bardzo dziękuję ci, naprawdę. Szanujemy takich creeperów, co pomagają. A my jeszcze tu sobie pozbieramy troszkę węgla. Tu może coś być. Cyk. Jakieś żelazo czy coś. Mhm. Dobra, mamy już sporo tego węgla, ale <clears throat> na wszelki wypadek sobie też kopiemy. dwadzieścia osiem. Okej, nice. dwadzieścia osiem, nice. Mm, cyk, cyk. Mm. Przepraszam was, ale kichnąłem. X D, chyba to <laughs> słyszeliście, a ja, ale chyba kichnąłem. I w ogóle widzowie, no to bijamy te trzydzieści subów tak blisko, proszę was. Bo chyba kończę w ogóle z YouTube'em, bo jakoś ja się staram, próbuję, no staram się, nagrywam odcinki i wszystko, a wy nie zostawiacie tych subików, no to wiecie, no nieładnie tak. Mamy, mamy. A co on tam robi w ogóle? Nie wiem. Mm.
Nie kozacz, bo cię mam na... A, okej. Okay. Robimy na pewno klatę. Mm. Jakiś lag był. I zrobimy łóżko sobie. Jezus Maria. Tu bieda. Cyk. I tutaj położymy i idziemy spać. W nocy, no jest już noc. No prawie no. No w sumie jest jeszcze jasno. Kurde, zrobię skrzynkę, bo mam tu spawna. A jak zginę, to te itemki były tu. Później i tak tą skrzynkę zniszczę, ale na razie się tutaj urządźmy. Cyk, y, cyk, cyk, cyk. Jak się urządzamy, to na maksa. Tutaj się przepaliło, to jeszcze najpierw to niech się, niech się przepali. Mm. Do skrzynki to, to idziemy. Powiedz mi, gdzie jest potwór? Powiedz mi, gdzie jest potwór? Nigdzie. Kurde. Hmm. Dobra. O, i spawn zniszczony. Tutaj jeszcze sobie zrobimy siekierkę. Hmm, okej. Okay. A da się tak zrobić patyki? Da się! Spoczko. Elo. Panie mordo, a skrzynkę sobie zaraz zbierzemy. Cyk. W ogóle nie wiedziałem, że tak się da, ale ok, fajnie. Mm, to sobie schowam i kopiemy to. Nice, mamy jedzonka. Jakbyśmy siodło mieli, to już byśmy mieli farta. Ale nie mamy. Ale nie mamy. Musimy powoli domek budować.
A tu byliśmy około na początku. Chyba. Nie, bagna tu są. To my na bagnach nie byliśmy. I don't know. Tun, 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 tun. Mm. Dobra. Wydaje mi się, że yy, z tym, w tym odcinku to by było na tyle. Yy, może jeszcze się na tym świecie zobaczymy, może nie. Yy, ja się z wami żegnam i elo.